Siemano, z tej strony Depresja Gaming. Dzisiaj nagrywam odcinek na szybciutko, bo nie ukrywam, że nagrywam to bezpośrednio przed pracą. Dokładnie jest w momencie, kiedy to oglądacie, to ja tego samego dnia nagrywam. I autentycznie jest 5:05, o 6, koło 6 muszę wyjść z domu do pracy. Także bez pierdzielenia. I dzisiaj w ogóle nie będziemy kopać, więc myślę, że jakikolwiek montaż nie będzie raczej potrzebny. Dobra, zużyję to. Zbuduję wieśniakom łóżka i może zajmiemy się też tym, żeby oni mieli jakąś profesję. Tak myślę. Tylko pytanie, jakie bym chciał profesję. Nie wiem, czy faktycznie nie chciałbym, by któryś z nich miał tego gościa od, żeby był rolnikiem, a drugi, no drugiego nie mam pojęcia kompletnie, co zrobić, więc jeżeli dzisiaj faktycznie tego nie zrobię, to śmiało możecie mi dać jakiś pomysł. Ale tak, myślę, że tego rolnika faktycznie sobie zrobimy, ale żeby zrobić rolnika, to ja na pewno potrzebuję półpłytek, bo potrzebuję beczki, ale to się chyba nie robi tak. A nawet jeżeli to się robi tak, to potrzebuję tego więcej. No właśnie. I teraz tak, to jest kompostownik, no właśnie. A beczkę się chyba robiło tak, że to było w ten sposób i to było tak i tak. Dobra. Beczka na wszelki wypadek niech też będzie. I teraz na pewno jednemu postawimy tu. Dobra, i co masz? Ej. W sumie za jednego tego chcesz, no teoretycznie nie jest to zły deal, ale ja chcę lepszy. Lepszy powiedziałem. Okej, jest pszenica. No to jest git. A drugiego... No właśnie, jakiego chcemy drugiego? O, to jest pytanie, nie? Ale w sumie to im zrobimy otwarte, niech on sobie idzie tu na pole. Ale teraz... Czy ja jestem w stanie jakoś... Nie wiem...
zdobyć to, co bym chciał, czy raczej nie bardzo? A ja bym bardzo chciał zdobyć blok trawy. Blok trawy, bo te... Właśnie, a cebula... Czy ja mogę jakoś posiąść cebulę? Nasiona cebuli albo coś w ten deseń? Zaraz sobie sprawdzimy. Skrzynka cebuli bit. Skrzynka cebuli. Cebula. Ze skrzynki cebuli to nie. A nasiono cebuli? Nasiona to nie. Enderowej trawy. Odmiennej trawy, sakwa nasion. Nasiona pomidora, kapusty, buraka, arbuza, dyni, pszenicy. Alchemy, ziarna kakaowe, manapul. Aha. Okej. Ale to ja tego i tak nie zrobię. Tak myślę. Dobra. Crafting na... Chociaż może będę mieć jakieś nasiona. Albo nie. No dobra, nieważne. Mystical Light Blue. No nie mam nic takiego, co bym mógł faktycznie wykorzystać. To mnie troszeczkę boli. I tak samo bloków takich normalnych, że tak powiem, to też nie mam. A normalnych mam na myśli, że no nie wiem, bruk albo cokolwiek takiego, nie? Nie mam żadnych takich bloków i to mnie trochę martwi, bo ja bym bardzo chciał sobie rozbudować to wszystko. Że nie wspomnę o tym, że taka zwykła ziemia by się przydała, no. Zwykła ziemia, żeby faktycznie czerwono-piaskowiec. Kurczę. Terakotę teoretycznie mam. Blok miodu. No pszenicę. Ale pszenicy nie posiądę tak o. Nie wiem, nie wiem. Może jest... Ej. A nie, to tak nie będzie działać. Nieważne. Przez chwilę myślałem, że mogę posadzić tą pszenicę, którą mam, ale chyba nie mogę. Więc nie będę w ten sposób kombinować. Tu mam 15 ziemi.
Anedyst. Piasek. Próżnogłaz. Próżnogłaz w ogóle, nie? Hardstone. Piaskowiec. Astraton. Nie wiem, naprawdę nie wiem. No lazuryt. Drzewo. Bo teoretycznie z drewna mogę się budować, nie? A ja jestem ciekaw, czy tu faktycznie nie ma nic, czy tu jednak są jakieś na przykład struktury. Czy faktycznie mi by się opłacało wydać na przykład 64 deski i się budować tam po prostu w przód, nie? Może tak jest, nie wiem. Dobra, na razie wydam coś tam desek, bo drzewa mimo wszystko możemy sobie sadzić. Delfin. Ciekawie. Dobra. Jeszcze też ewentualnie moglibyśmy zrobić rybaka. Faktycznie. I zrobić sobie jakieś pseudo jeziorko. I w tym jeziorku... O, fajnie blok postawiony. I w tym jeziorku faktycznie zacząć sobie łowić. To też jest jakiś tam pomysł, nie? Zrobilibyśmy tak faktycznie. Skoro już tam gra i tak tam sugeruje to w pewnym sensie, to zrobilibyśmy tak. Zrobilibyśmy sobie tu ale taki basenik. Nieduży. Chociaż wody mamy pod dostatkiem tak naprawdę. Czy ja mam pochodnie ze sobą? Nie mam pochodni ze sobą. Oczywiście, że nie mam pochodni ze sobą, bo czemu miałbym mieć pochodnie ze sobą? Czy tu są pochodnie? Tu nie ma pochodni. Czy tu są pochodnie? Możliwe, ale ich nie widzę. Pochodnia. Nie ma. Dobrze. Czy tu są? Na pewno. A, pochodnia? Nie, nie ma. To idziemy tam do skrzynek. Oboje śpią. O. Pochodnia. Mam dwie, dwie wystarczą. Tak.
Pyk, pyk, no to źle postawiłem, to tutaj. Wiadro mam. A teraz powoli faktycznie możemy zgarniać tą wodę, którą non stop wylewałem. A że jej jest dużo, to myślę, że... No pierdzielisz. No co? Specjalnie tam postawiłem pochodnie, żeby... Okej. Specjalnie postawiłem tam pochodnie, żeby się żaden potwór tam nie pojawił. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja teraz zamierzam nasrać to tymi pochodniami. Bez kitu. Mhm. Na każdym kroku będzie pochodnia. Dobra, udało się. Udało się nie wysadzić niczego. A, bo to jest 1.16.5. To ja nie wiem, czy w 1.16.5 to chyba moby faktycznie mogły się respić, jak jest poziom światła tam na poziomie 7, czy coś w ten deseń, nie? To może faktycznie nie miałem tego. Ale teraz w sumie wydałem ostatnią pajęczynę na to, żeby zrobić im łóżka i nie wiem teraz, czy faktycznie nie będziemy musieli sprawić, żeby zrespił się tu pająk, bo w sumie pająk by zrobił to, że mielibyśmy sieć. Padłeś? Chyba tak.
Chodź. Idziesz? Idziesz czy nie idziesz? Co za... O, dobra. Myślałem, że zginął. Nieważne. Dobra, gościu, co tu masz na mnie? Nie masz nic konkretnego, ale sobie możesz żyć. Pozwolę ci. Zwłaszcza, że ja szukam czegoś innego. Panda. Chodź, pando. Chodź. Chodź, tym razem nie zginie. Dam ci bambusa. Chcesz? Patrz, mam bambus. Chodź. Chodź. Zmieścisz się tu? Pewnie nie. Chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź tu. Masz. Tu ci będzie bambus rósł. No, także panda żyje. Proszę mnie nie skandować w komentarzach, bo ostatnio panda zginęła. No ale jakby nie było innego sposobu w pewnym sensie. Czy ty możesz? Nie. Czy ty możesz? Pszczółka. Wzięła mnie, olała. Super, mamy wszystkie zwierzęta. Czemu? Tell me why. Będę jeść cebulę.
Nie! Jestem debilem. Jestem debilem, bo nie ogarnąłem tak prostej rzeczy, że wilk się rzuci na owce. A gościu robi, pojawiam się i znikam. Czy ty stąd wyjdziesz? Dobra, tym raczej smutnym akcentem, że raczej nie będę mieć już żadnej owcy. Myślę, że zakończę ten odcinek. Krótki, bo krótki, przepraszam, ale ja jeszcze muszę zdążyć go wrzucić. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie i jak zwykle trzymajcie się i do zobaczenia w następnych. I przypominam, że od 23 Tak, od 23 grudnia wchodzi inna seria Minecraft. Ze zwykłego Minecrafta, z harda dokładnie. I tam już się dowiecie wszystkich szczegółów, co, dlaczego i w ogóle. Także, tak jak już wspomniałem, na razie.